Dzień dobry Państwu, tutaj z tej strony, jak to się mówi, Jan. Już nie powiem dalszych, bo dalszych nie ma imion i tutaj. No i także siedzę teraz w domku, no, przeciętnie już po obiedzie i tu ten, i także wypowiedź będzie braciszka, co on myślał o pierwszym maja.
Pierwszy sojusz, sojusz. Nagrywasz?
No dawaj.
Dobra, to zaraz ci powiem, co było. Dzień dobry Państwu, witam wszystkich mile i pozdrawiam na całym świecie. Proszę Państwa, pierwszy maj to było kiedyś troszkę inaczej teraz, bo teraz to mamy pierwszy, całkiem nie ma, tylko niby święto pierwszego maja. A kiedyś, proszę Państwa, pierwszego maja to było pod przymusem. Jeśli ktoś nie chciał sobie iść, nawet, czy nawet uczestnicząc nie chcąc w pochodzie pierwszomajowym, to był skazany na miesiąc aresztu lub grzywna w wysokości pięciu tysięcy na tamte owe czasy. Proszę Państwa, święto pierwszomajowe to było święto komunistyczne. Nie żadne to było, proszę Państwa, tu ludzi, ludzi pracy, tylko było to przymusowo święto w czasie P R L-u i to było przymusowo, proszę Państwa. Dobrze Państwo wiecie, kto władzę sprawował w tamtych owych czasach, bo sprawował ją towarzysz Gierek, pierwszy sekretarz P Z P R u. I to pod jego przewodnictwem, proszę Państwa, były Polacy nakłaniani do pójścia, chodzenia w pierwszych pochodach pierwszomajowych. I on wychodząc na trybuny Dnia Święta Pracy ludu czy Polaków, zawsze pozdrawiał pan siostry, bracia, wspomożecie, wspomożemy. No to do, dostawali w zamian oklaski, ale co do czego, w przybytku, w głowach ludzie dostawali nic, nie dostawali, powiem Państwu. Bo proszę Państwa, ja sam chodziłem w pierwszym pochodzie pierwszego maja, to wiem jak to jest. Jeśli ktoś nie chciał iść, no niestety, był surowo za to karany lub nawet mógł trafić do więzienia na, za to, na miesiąc czasu. A pierwszego maja, proszę Państwa, to się zrodził pomysł, komunistyczny pomysł, żeby ludzie szli i opowiadali swoje rzeczy, co ludzie, jak żyją, jak ludzie gospodarują, a władza, proszę Państwa, w czasie P R L-u miała swoje. Oni się udokumentowali wszystkim, oni tylko na trybuny weszli i patrzyli, jak bieda, biedota idzie w pochodzie i przynosi yy, yy, komunistom po prostu zyski, a oni tylko się śmieli i z tego byli zadowoleni. Proszę Państwa, a pie-, pochód pierwszomajowy, proszę Państwa, jakie to były nakłady, to szły miliony złotych, na tamte owe czasy to były duże pieniądze.
Wyłożone w taki pochód pierwszomajowy to była duża, dość poważna suma pieniędzy włożona, bo to, proszę Państwa, była tak zwana po prostu ochrona, wszystko, pilnowanie, wszystko, zakłóceń, żeby nie było. Milicja była obstawiona wszędzie, proszę Państwa, i każdy, kto za dużo coś powiedział, no niestety, mógł trafić, jak to się mówi, na wyspę tak zwaną bezludną. I dlatego, proszę Państwa, ludzie zmuszali, ludzie żyli w strachu i po prostu każdy, kto za, za, za dużo mógł powiedzieć albo nie chciał iść, no to niestety przychodził bat na plecy i niestety było, albo mógł dostać, dostać dobrze po, po plecach czymś, albo różnie mogło być, proszę Państwa. No, proszę Państwa, Państwo same żeście szli nieraz w pierwszym pochodach pierwszomajowych, to wiecie, jak to było. No cóż, jak to każdy wie, za życia kto żyje do dziś i kto jeszcze uczestniczył, i kto w tym pochodzie szedł, to szło i dzieci szli, wszyscy na ludzie narodu polskiego szli. To niech sami się wypowiedzą, niech sami powiedzą, jak to było, jak to bywało kiedyś, proszę Państwa, jakie to były czasy. Czasy były po, w, w P R L-u, każdy wie, każdy żył i niech każdy doświadczy. No a proszę Państwa, za czasu P R L-u niemile wspominamy te czasy, bo proszę Państwa, rządził, rządzi, rządził w P R L-u, rządzili komuniści, doprowadzili komuniści, proszę Państwa, do stanu wojennego. Chcieli polski, polski naród po prostu u, usidłać, zniszczyć. Chcieli, proszę Państwa, po prostu Polaków po prostu zgnębić, zbeptać z błotem, i żeby naród nasz nie wierzył, nie wiedział, co to znaczy wolność. A wolność, proszę Państwa, dopiero się narodziła podczas Solidarności. Dopiero Polska stanęła na nogi. No fakt, że to były strajki, w stoczni się zaczęło gdańskiej, proszę Państwa, potem stan wojenny trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku. No niestety, życie Pol- Polakom zostało umilono, tak, do tego stopnia, że wszyscy, którzy za mocno stawili się władzy komunistycznej, zostali osądzeni w więzieniach w, w, lub internowani byli, i to w ciężkich warunkach, bo do głosu nie mogli mieć prawa. A wiecie Państwo, jakie były czasy? Kartki na mięso, na cukier, na skarpetki, stało się w kolejkach, po telewizory, lodówki, były zapisy na różne sposoby. Kolejki pilnowali ludzie całą noc. Jeśli ten kawałek, kilogram mięsa chciało się dostać, się jeździło na całą noc w kolejkach. Się stało po to, żeby Polak, się mówiąc, kawałek z czegoś miał do garnka włożyć. No niestety. A w sklepach cośmy widzieli. Państwo sami widzieliście, jak było. Puste półki, tylko jedyne co haki wisiały. A jak szła do, przychodziła dostawa, To każdy tylko się pytał, kiedy będzie, o której godzinie, którego dnia i kiedy to przywiozę i kiedy dopłynie. Proszę Państwa, a święta Bożego Narodzenia, jak przyszło, to o kawie, czy pomarańczach, czy bananach, czy różnych, y, się mówi, zachodnich rzeczy spożywczych, to żeśmy tylko mogli pomarzyć. A dziś, proszę Państwa, mamy w sklepach, co nam dusza zapragnie. Oby tam tylko zdrowie dopisał. Mamy kawę, mamy banany, mamy wszystko, co chcemy. Możemy przebierać w tych, w tych produktach żywnościowych, co nam dusza zapragnie. Proszę Państwa, co człowiekowi zamarzy się, człowiek idzie sobie kupuje bez żadnej kolejki, bez żadnego obaw, bez, bez żadnych po prostu strachów. To dzisiaj mamy kraj wolny, demokratyczny, mamy wszystkie, mamy, możemy sobie wyjechać spokojnie. Nikt nie, nas nie ciąga, po, się mówi, po, po więzieniach. Proszę Państwa, nas nikt nie straszy, no trudno się mówiąc, no niestety, porządku ktoś musi pilnować, niestety, bezpieczeństwa narodu polskiego ktoś musi strzec, niestety. Są żołnierze natowscy, się mówiąc, z, ze Stanów, strzegą pokoju na całym świecie. Nie ma, żeby nie było, nie ma, nie byłoby żołnierzy, nie byłoby pokoju na świecie. Niestety, tak samo nasi żołnierze strzegą, strzegą wszystkich granic Polski, żeby nikt obcy nam nie przeszkadzał w życiu nam normalnym. Proszę Państwa, żyjemy w kraju czterdziestomilionowym. Tu się narodziła kolebka Solidarności na, w Gdańsku. Tu powstały związki zawodowe Solidarność, Solidarność osiemdziesiąt. Proszę Państwa, mamy stocznie, które zostały bardzo zniszczone i sprzedane przez komunistów, po to, żeby polską gospodarkę zniszczyć, rozkraść i sprzedać za bezcen. Proszę Państwa, nastało, nastał rząd pana Jarosława prezesa Kaczyńskiego, nastał PiS i jakoś to pomału to się podnosi, poniosło się do góry, jak to się mówi, powstało. I pomału, daj Boże, to dalej zaczęło funkcjonować. A dzisiaj mamy, proszę Państwa, widzicie sami, funkcjonuje to wszystko dobrze. Ludzie dostają pieniądze, dostają dzieci do szkoły na wyprawkę, dostają ludzie na, na te, te parę złote. To wszystko zasługa pana prezydenta Andrzeja Dudy, pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego oraz ta, pana premiera Mateusza Morawieckiego, całego rządu naszego polskiego. Oby tak dalej było i niech te wybory przyniosą państwu i Polakom zwycięstwo na pana Andrzeja Dudy, pana prezesa PiSu i pana y, y, Mateusza Morawieckiego. Niech naród polski odczuje to, jak dalej żyje, oby dalej się sprawował ten rząd pan PiSu, bo PiS dał ludziom, Polakom dał dużo, dał do życia, co przez osiem, przez osiem lat nie dał rząd P S L u i Platformy. Oni rentę dawali dwa złote, to by się wstydzili, że nawet dwa złote ponieść emerytury. Za dwa złote, proszę Państwa, To ja mo nie mogłem sobie nawet puszki, się mówiąc na puszkę piwa, to wstyd i hańba przez osiem lat rządzenia Platformy i P S L-u razem S L D w tym rządziło, gdzie oni mieli oczy, jak oni mogli Polakom ofiarować po prostu warunki życia. To była hańba, wstyd i po prostu, po prostu ciemnota ludziom wciskali, że ludzie tyle, tyle dostaną. Proszę Państwa, to było po prostu, że Polacy zostali oszukani przez tamtejszą władzę na czele z panem Donaldem Tuskiem. A dzisiaj oni chcą po prostu, proszę Państwa, wybory zbojkotować po to, żeby przejąć władzę, obalić rząd. Ale proszę Państwa, nie dajmy się sprowokować, bo to chodzi celowo Polaków zniszczyć, żeby Polacy poszli z torbami na, dziadować dalej po ulicach, tak jak dziś niektórzy ludzie, proszę Państwa, zbierają sobie na życie chodząc. To jest do tego stopnia tak chcą doprowadzić, ale nie dajmy się oszukać. I poprzejcie wszyscy, proszę Państwa, prezydenta, cały rząd PiSu, bo rząd pana Jarosława, prezesa Kaczyńskiego, pana premiera Mateusza Morawieckiego i pana prezydenta Andrzeja Dudy zapewnił warunki stabilne do życia w kraju naszym. Na co pan prezydent wszystko, co Polacy chcą, podaje i podpisuje ustawy, żeby Polacy mieli, byli zadowoleni z tego, że prezydent się wywiązuje z swej obietnicy, który zadeklarował w dwa tysiące piętnastym roku, który został prezydentem Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej na pięć lat swojej kadencji, tak zwany, które bez pięciu lat jako prezydent prezentuje na czele z rządem pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, pana premiera Mateusza Morawieckiego, się wywiązuje z tych obietnic, które dał, proszę Państwa, tylko to wiadomo, pieniądz nie leży na ulicy, trzeba na niego zapracować, a pieniądze, proszę Państwa, nie przychodzą, z, jak się mówi, kasza manna z góry. Te pieniądze są tak zwane ciężkie, trzeba się z nich rozliczać, ludzie muszą zapłacić podatki, odprowadzić, a Bank Narodowy Polski, no niestety, to jest instytucja, która się zajmuje finansami publicznymi, proszę Państwa, to są ciężkie pieniądze, a niestety to nie ma tak, żeby ktoś poszedł do banku, proszę Państwa, i powiedział, dajcie mi tyle i tyle, bo ja sobie życzę. Nie, to musi przejść przez Radę, Radę Państwa, którą odpowiedzialność za to ponosi pan prezydent Andrzej Duda, bo wszystkie rzeczy, które co by nie było, jakie po prostu faktury czy jakieś ustawy, to musi przejść przez ręce pana prezydenta Andrzeja Dudy. I pan prezydent po przeczytaniu, zapoznaniu się ze swoimi profesor, profesorowie, wszyscy, którzy pan, panu prezydentowi pomagają w tym, muszą to wszystko przeczytać, dobrze przestudiować. Proszę Państwa, to nie ma tak, że o, dostał papiery pan prezydent i już ciach, bach i są podpisane. Nie, to trzeba co najmniej dwa tygodnie lub trzy tygodnie poświęcić dużo pracy i nocy, to żeby przestudiować Przeczytać, co podpisać, co zawetować, co dać, które będzie najlepsze, ustawa, która może jeszcze do poprawki dać do Sejmu czy Senatu. Proszę Państwa, to nie ma tak, że pieniądz, przy, o, rząd jest i tylko żeby dawał, ale to niestety, to proszę Państwa, to są ciężkie pieniądze, które pa państwo musi na to mieć zgodę i musi na to ciężko pracować. Nie ma letko, żeby ci posłowie pracują, którzy siedzą w Sejmie, niby mówią, że o, przychodzą, siedzą i pieniądze biorą. Proszę Państwa, oni pracują po to, żeby Polakom żyło się lepiej, a z każdym dniem coraz warunki wszystkim jakoś pomalutku się poprawiają. Widać to gołym okiem. Emerytury, renty ludziom, którzy dziś podostawali, podostawali tak zwane trzynastki, czternastki, dostali, pod, pan rząd, pana y, prezydenta rząd przyznał ludziom to wszystko i ludzie, bo za to chwalą rząd pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, pana premiera Mateusza Morawieckiego, pana Andrzeja prezydenta Dudę. Oby tak dalej ten rząd się sprawował. I proszę Państwa, idźmy do wyborów, poprzyjmy ten rząd, bo ten rząd gwarantuje nam stabilność kraju, poczucie pracy, bezpieczeństwa nam i jako mamy granice, możemy sobie wyjechać spokojnie, mamy wizy zniesione do Stanów, proszę Państwa, Zjednoczonych, mamy wszystko, tylko naprawdę trzeba być człowiekiem, bo przyjm, poprzyjmij jeszcze raz ten rząd i dajmy mu spokojnie pracować na dalsze pięć lat te i życzę, aby ten nasz prezydent, pan Andrzej Duda, był dalej prezydentem na no, nową kadencję, następne te pięć lat i dalej sprawował ten urząd, bo do tych chwili, co pan prezydent Andrzej Duda sprawuje na czele z rządem, razem z Radą Państwa, sprawo- sprawuje się wyśmienicie i dobrze wywiązuje swych obowiązków. A to widać gołym okiem. Mamy wszystkiego pod dostatkiem. Mamy, mamy komunikację miejską rozwiniętą na nowoczesną, autobusy miejskie. Wszystko mamy. Drogi mamy, mosty mamy. Proszę Państwa, to za zgodą rządów pana Jarosława Kaczyńskiego, pana premiera Mateusza Morawieckiego i pana Andrzeja prezydenta Dudy. Bo bez ich pomocy nie by powstałaby żadna autostrada, ani żaden wiadukt, ani na, nawet tabor kolejowy by nie powstał, a nawet flota tak zwana P L L O T, które są zakupione samoloty nowe od Boeinga ze Stanów Zjednoczonych jako w leasingu, ale to proszę Państwa, to wszystko jest potrzebne na to, żeby nasi, nasz naród polski mógł sobie podróżować po całym świecie, sportowcy, żeby mogli sobie jeździć, uczestniczyć w olimpiadach, proszę Państwa, w różnych igrzyskach olimpijskich. To, to jest potrzebny transport lotniczy. Bez tego, proszę Państwa, a nawet nie ma mowy żadnej podróży, bo wiadomo, to są długie trasy, dwanaście tysięcy kilometrów, piętnaście, a nawet do, do trzydziestu tysięcy kilometrów trasy samolotów są, a to jest potrzebna flota tak zwanej żeglugi powietrznej. Musi być nowoczesna, sprawna, obsługa musi być, a po drugie muszą być mechanicy odpowiedni za bezpieczeństwo pasażerów w samolotach, proszę Państwa, a za bezpieczeństwo odpowiada tak samo. Na kolei wszystko, bo to zależy od ludzi, którzy nadzorują ten cały transport. Bez tego, proszę Państwa, bez tych ludzi nie by, by nie funkcjonowała kolej, ani, ani lot by nie latał. Muszą być warunki odpowiednie za bezpieczeństwa, bo to za życie ludzkie jest drogo cenniejsze, proszę Państwa, niż pieniądz. Pieniądz dziś człowieka życia drugiego nie zastąpi, proszę Państwa, a pieniądz jest potrzebny do życia, do opłatów, do wszystkiego. Ale niestety życie jest ważniejsze jak pieniądz, bo pieniądz to jest rzecz nabyta. Bez pieniędzy, proszę Państwa, nie ma ładności, zgrabności. Jak jest honor jednego, drugiego człowieka, proszę Państwa, wszystko w życiu dojdziemy pomału do życia. I jeszcze raz pozdrawiam cały rząd pana prezydenta Andrzeja Duda, pana premiera Morawieckiego i pana Jarosława Kaczyńskiego. Oby te wybory szczęśliwie przeszli i PiS dalej sprawował te funkcje bez pięć lat i żyło się Polakom z dnia na dzień coraz lepiej, oby jak najwięcej w tej kieszeni troszkę mieli tej gotówki, a każdy grosz, każda gotówka się przydaje na każdemu na te życie i na ten kawałek chleba i do domu, bo bez pieniędzy, proszę Państwa, nic nie kupimy, nic nie będziemy mieć, ale powiem jeszcze raz, że pieniądz nie zastąpi zdrowia i bezpieczeństwa narodu polskiego. Najważniejsze zdrowie. Proszę Państwa, mamy teraz tą, tą chorobę konwirusa, dopadła na całym świecie. Módlmy się do Boga, oby jak najszybciej to minęło i daj Boże wszystkim życzę sto lat na całym świecie pozdrowienia, oby żyli, wyzdrowieli jak najszybciej i dobrze się powiodło się w tym wszystkim. Zobaczymy, jak to będzie się, a na razie, proszę Państwa, miejmy opt- troszkę optymizmu, aby ten optymizm się przerodził w miłość i radość wszystkim na całym świecie ludziom, którzy żyją i po tej ziemi stąpają. Proszę Państwa, bo choroba nie wybiera mały czy duży, czy noworodek, który się urodzi. Proszę Państwa, to jest tragedia całej ludzkości. Nie ma, na, że lekarze mamy, mamy szpitale nowoczesne, mamy sprzęt nowoczesny, proszę Państwa, ale sprzęt nowoczesny zdrowia człowiekowi nie, nie załatwi i nie wykuruje. No faktycznie, bez sprzętu, proszę Państwa, nie ma żadnej operacji, nie ma pomocy, mamy, proszę Państwa, karetki pogotowia mamy, transport sanitarny mamy, nowoczesny mamy, samochody nowoczesne, tak samo straż pożarna mamy nowoczesne, w, w, w całej Polsce mamy samochody, które są przystosowane, straż ochrony lotniska, to potrzebne, bo też chodzi o bezpieczeństwo pasażerów przy starcie, przy lądowaniu. Musi być tak zwane czuwać, non-stop dyżury, którzy ludzie odpowiadają, proszę Państwa, za życie człowieka, proszę Państwa. I tu trzeba, powinny być duże nakłady, Na to położone duża gotówka, zasoby pieniędzy, bo to jest najważniejsza struktura życia człowieka. A po drugie, szpitale, różne przechodnie i transport sanitarny musi być nowoczesny. Proszę Państwa, bez transportu sanitarnego tak samo i policja musi mieć samochody nowoczesne, sprawne, proszę Państwa, żeby strzec porządku na drogach, bezpieczeństwa, proszę Państwa, bo przecież policji by nie było, proszę Państwa, to
Dobra, od pierwszego maja powiedz.
by po prostu by nie było co się mówi mówić.
Bo już tam już.
Dziękuję Państwu, do widzenia. Toż mówią pierwszego maja razem, tylko ja to wszystko objął. Już masz wszystko razem powiedziane.